Witam serdecznie, dziś kolejny przepis w 100% sprawdzony. Przepis pochodzi od mojej siostry, jak już na pewno wiecie, bo dużo przepisów od niej biorę, ona ma świetne przepisy. I tym razem będą to buraczki z czosnkiem wekowane na zimę. No to jest naprawdę hicior, tak samo jak buraczki z papryką, to jest po prostu klasyk i są naprawdę pyszne, tak buraczki z czosnkiem wymiatają. Ja Wam serdecznie polecam i zaczynajmy. Ja tutaj mam 3 kg buraków. To są buraki takie prosto z ogrodu, które pozrywałem, umyłem je porządnie, poobcinałem co było zbędne. I teraz wstawię to tylko na gaz, niech to się ugotuje do miękkości i wrócimy, będziemy robili dalej. Przepis bardzo prosty, więc zaczynajmy. Słuchajcie, buraki się ugotowały. Wyrzucam je do pustej miski. I teraz nalewam do tego garnka zimnej wody. I buraki zalewamy zimną wodą. No i teraz tylko bierzemy i ściągamy z niej skórę w ten sposób, zobaczcie. To sposób znacie, bo ja go ciągle pokazuję, ale dla nowych widzów muszę pokazać. Jakieś niedoskonałości, wiadomo, to trzeba wyciąć. Słuchajcie, buraki teraz obrane ścieramy na tych dużych oczkach. Posłuchajcie, teraz cebula. Cebula na takie krążki 1 mm. Ścieram na mandolinie, żeby było mniej roboty. Słuchajcie, stwierdziłem, że wyciągnąłem sobie tutaj te ostrza delikatne i poszatkuję sobie trochę tą cebulę. Także dwie sobie zrobię w krążki, a dwie już sobie po prostu tak poszatkuję, widzicie, w takie drobne piórka. A zrobicie to spokojnie nożem, ale jak można coś szybciej, to robimy to szybciej. Dobra, cebula ogarnięta. Sprzęt można umyć. Teraz czosnek. I tego czosnku ja mam tutaj 6 sztuk, ale to są takie duże kawałki. Także z tym czosnkiem, no jak bardzo czosnkowe lubicie, no ja daję 6 dużych, ale możecie dać na przykład 10 mniejszych. I to musimy wycisnąć przez praskę. I posłuchajcie, ja mam tutaj taki zestaw. Jest tutaj 5 kulek ziela angielskiego, 4 goździki i 4 liście laurowe. I to też wrzucam tutaj. Takie przyprawy tu powinny się znajdować. I teraz 1,5 szklanki cukru.
Szklanka u mnie 250 ml. I dla ciekawostki powiem, u nas cukru teraz brakuje. To tak będzie na następne lata, jak będziemy ten film oglądali za rok, za dwa, za trzy. U nas w tym czasie cukru brakuje, a w Czechach mają promocję, sprzedają po 14 koron za kilogram. Także jak nie macie cukru, a mieszkacie blisko Czech, to tam jedźcie. Szklanka octu. Ocet spirytusowy 10% można zamienić na jabłkowy jak najbardziej. Do tego 1,5 łyżki soli i 4 szklanki wody. I teraz Wam powiem, jeżeli odmierzacie cukier, ocet, później wodę, używajcie zawsze tej samej szklanki, a nie różnych, bo te szklanki też nieraz mają po 200 ml, a nieraz 250. Także jak już przekroczymy, nie wiem, cukier i damy go 250 na przykład zamiast 200, to niech tego octu też będzie trochę więcej, bo przynajmniej to wszystko się zbalansuje. Więc 4 szklanki po 250 ml każda. Czyli <laughs> tą samą będę nalewał po prostu 4 razy. No i teraz mamy już tutaj wszystkie składniki, słuchajcie. Musimy to dobrze wymieszać. I zostawiamy to na godzinę czasu, żeby się wszystkie smaki ładnie przegryzły. I po 30 minutach tylko jeszcze raz zamieszajmy to porządnie. I po kolejnych 30 będziemy nakładali do słoików. Więc widzimy się, no, za godzinkę, bo nie musicie tego z zegarkiem w ręku robić. Będzie półtorej godziny, to się też nic nie stanie. Ale warto w połowie tego czasu po prostu jeszcze raz to wszystko zamieszać. No więc ja tak zrobię. Idę szykować słoiki, muszę je wyparzyć, także chwilę to jeszcze zajmie. Posłuchajcie, to już odstało u mnie, no tak lekko ponad godzinę. Słuchajcie, jak tego spróbujecie, to się w tym zakochacie, to tak dobrze smakuje, naprawdę petarda. Odstawiam, no to tak jak widzicie, jest taką zalewą, no i o to chodzi, tak to by miało wyglądać. Teraz słoiki. Mój lejek, no i tak na początku staram się nabierać tak, żeby ta woda mi zostawała w środku, ta zalewa. No i wkładam do słoików. Trochę to dzisiaj niechlujnie robię, no ale wszystko mi tutaj się rozlewa. Ale już się spieszę, już jest dosyć późno.
Nie musi być do pełna, bo jeszcze musi wejść tutaj zalewa, ale też ta sałatka, ona nie może być za luźna, nie? Także trochę tych buraków to tak trochę je uduście, później dolejemy tej zalewy, bo te buraczki muszą być takie trochę, wiecie, takie mokre, nie może być takie suche, bo takie suche to nie smakuje później. Ale też nie może być to jakaś luźna sałatka, że kurczę, będzie sama woda, sama zalewa. Także widzicie, coś w tym stylu jak ja pod ten okraj trochę upchnę i jest gitara. Dobra, odstawiam. Następne słoiki są już przygotowane. Jak z tymi słoikami to bym musiał mieć osobną piwnicę na same słoiki. Przyszedł Olek, co, przyszedłeś mi pomóc?
Tak, przyszedłem, żeby ci pomóc.
To dawaj tu stolik, będziesz zalewę rozlewał.
Zalewę zaślepał?
Mhm.
Poczekaj, czekaj. No już. Jestem gotowy.
Posłuchajcie, tyle zostało zalewy i dolewamy do każdego słoika.
Ja chcę.
Zaraz mi, Oleczku, pomożesz. Widzicie? W ten sposób. Tej zalewy jest naprawdę dużo, ale no ze spokojem. Ja dosyć upychałem tutaj te buraki, także lepiej, że zalewy jest za dużo, jak za mało. Ok. Olek, trzymaj tutaj, jeszcze mi dolejesz tych 4 słoików tutaj. O, wpadła łyżka. Dobra, to ogarnie, poczekaj.
Tata, no.
Posłuchajcie, zostały może mi dobre dwie łyżki jeszcze tej zalewy, więc fajnie jej wystarczyło. Trochę zostało, ale jak mówiłem, lepiej, że zostało, jak zabrakło. Słoiki mam ponapełniane. Wyszło 8 półlitrowych słoików z tego przepisu. Zamykam, ale jeszcze tak te brzegi przeczyszczę. Dobra. I zamykamy. Wieczka też mam wyparzone, to jest dosyć istotne. Jak widzicie, cały czas u mnie złote dekle. Słuchajcie, i teraz, tak jak cały czas robimy, na blachę Na blachę dolewamy trochę wody. Ta woda parując otoczy parą te słoiki, one się jeszcze lepiej zawekują. Wkładamy do piekarnika. Słuchajcie, wkładamy do zimnego, ustawiamy 130 stopni. Po osiągnięciu 130 stopni pasteryzujemy jeszcze 15 minut. W przypadku pasteryzowania w garnku tak samo woda się zagotuje, czekamy 15 minut i mamy zapasteryzowane, piękne, bardzo pyszne zresztą buraczki. Coś wspaniałego, naprawdę pyszna jest ta zalewa. Ja Wam z gorącego serca po prostu polecam. Więc no co, to wszystko. Widzimy się przy następnym przepisie. Pozdrawiam.